Prezydent Putin podpowiedział, jak na to patrzeć. Zebrano się o północy, zwołano dziennikarzy i rosyjskich, i zagranicznych. Następnie nakazano im czekać półtorej godziny. I o drugiej mniej więcej czasu, w nocy czasu moskiewskiego prezydent Putin zabrał głos. Dlaczego wtedy? No dlatego, że jak cofniemy zegar o siedem godzin, to będzie to czas prime time w Stanach Zjednoczonych, czyli u głównego odbiorcy tego komunikatu, czyli u Donalda Trumpa. Prawdopodobnie wtedy właśnie z pilotem na kanapie sprawdza, co się dzieje na świecie i dostał bezpośredni przekaz z Kremla. Trochę żartobliwie o tym mówię, ale nie do końca, dlatego że to, z czym mamy do czynienia, to jest trochę wyścig dzisiaj, moim zdaniem, o nadanie dynamiki całemu procesowi. Nie chodzi o pokój tu i teraz, nie chodzi o, o szybki rozejm. W zasadzie patrząc na to, to zderzenie różnych stanowisk, widzimy, że to pole wspólne obu adwersarzy jest bardzo niewielkie, jeżeli w ogóle istnieje, więc nie, nie spodziewam się jakichś zasadniczych, gwałtownych zmian. Natomiast chodzi bardzo mocno o to, żeby nadać dynamikę tym rozmowom, kto będzie nadawał im ton, kto będzie decydował o kierunku.